Znajdujemy się w Lublinie przed parafią ewangelicko-augsburską. Tak się składa, że różne trudne sytuacje sprawiają, że poznaje się ludzi, jakimi tak naprawdę są. Będąc tutaj w Lublinie, przypomina mi się historia z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, z września, kiedy wybuchła wojna, biskup kościoła Juliusz Bursche był zmuszony do opuszczenia Warszawy, ponieważ był ścigany przez Gestapo. Przyjechał do Lublina. Przychodząc tutaj do parafii, zastał pustą parafię. Duchowny, który tutaj pracował, opuścił, zostawił parafian bez opieki duszpasterskiej. On, wieloletni biskup kościoła, został proboszczem. Prowadził nabożeństwa, chrzcił, prowadził pogrzeby, udzielał ślubów. Tak długo, dopóki nie został aresztowany. Oczywiście hitlerowcy odkryli to, że ten, który prowadzi parafię w Lublinie, to poszukiwany biskup i tutaj został aresztowany i przewieziony do obozu koncentracyjnego. Ale dla mnie bardzo ważne jest to, że widząc ludzi w potrzebie, po prostu zaczął pracować i głosić Ewangelię.